Co zabrać na tropienie? To jest naprawdę bardzo fajne pytanie, zwłaszcza jak ktoś pierwszy raz przyjeżdża albo nie pracował jeszcze w takich warunkach. O. Zatem co zabieramy sobie na tropy? Czy to będzie praca początkująca, czy to będzie praca zaawansowana? To przede wszystkim ja zawsze chcę, żebyście przynosili, przywozili jedzenie w formie miękkiej. O. I teraz wy zazwyczaj pytacie, ale w ogóle o co chodzi z tym pasztetem? Ten forma takiego pasztetu to też jest takie dłuższe wylizywanie i ten pies na samym końcu kończy ślad właśnie nie jakimiś tam chrupkami, czy po prostu raz, dwa, trzy chrupek, tylko naprawdę doceń jego robotę, bo robota była ciężka i podaj temu psu żarcie w formie pasztetu. No i teraz, jeżeli na przykład ktoś karmi karmą jakąś specjalną, weterynaryjną i jest po prostu tylko i wyłącznie ten pies na danej karmie, wiecie, co ja robię? To robię tak, że rozmaczam tą karmę i robię ją w formie pasztetu i potem jakby pakuję to w formie pasztetu i wiem, że jakby na tego psa to nie jest takie, no, ale to nie jest takie super, jakby mogło, ale jeżeli cokolwiek masz takiego, co jesteśmy w stanie wrzucić jakby w tą formę pasztetu, nawet dla psa na karmie weterynaryjnej, to po prostu tam wrzuć chociaż, nie wiem, jakiś zapaszek, jeżeli możesz na przykład, nie? Ja na przykład w tej chwili bardzo lubię podawanie w pojemniku plastikowym, czyli podchodzimy i na końcu pies jakby znalazł sobie tego pozoranta i podajemy w taki pasztet właśnie w jakimś takim pojemniczku, ale o tyle to jest ważne, że nawet zwróćcie uwagę tutaj na to zdjęcie, że tam nie ma takiego czegoś jak wylizywanie takie wiecie, może nie wylizywanie, tylko takie wydostawanie jedzenia, nie? I to jest dla mnie tutaj bardzo ważne, że takie wydostawanie jedzenia, żeby jakby ten mój pies się jeszcze nie frustrował, nie irytował na końcu, że nie dość, że po prostu szukałem, szukałem tej pani przez po prostu, nie wiem, 100, 200, 300 metrów i jeszcze na koniec, kurczę, muszę sobie wygrzebywać żart. Dla mnie jakby ważną rzeczą jest to, że oprócz tego, że wylizywanie bardzo mocno mi tego psa uspokaja, to jest generalnie fajne dla psa, psy w ogóle lubią wylizywanie, ale właśnie jeżeli ja bym na przykład na końcu nagradzała chrupek, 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 no to to jest takie trochę tak szybko jakoś ta nagroda przychodzi, tak nie celebrujemy tego końca, no właśnie, nie?